Zbliża się okres prezentowy, dlatego podpowiadamy Wam, co możecie kupić swojemu triatloniście. Na początek pasek na numer startowy, albo tradycyjny, albo bardziej rozbudowany o kieszeń na żele lub batoniki energetyczne. Każdemu triatloniście przydadzą się nowe sznurówki samozaciskowe, odblaskowe lub bardziej neonowych kolorach. Na pewno będą pasowały do którychś butów. Na basen każdemu triatloniście na pewno przydadzą się takie gadżety jak torba na akcesoria lub nowy czepek silikonowy. Wykorzysta go nie tylko teraz na basenie, ale także podczas open water na wiosnę. Biegaczowi możemy podarować nowy daszek lub coś bardziej lubianego w ostatnich czasach na zimę, opaski na głowę, które wykorzysta również podczas wiosennych przejażdżek na rowerze pod kask. Każdemu biegaczowi na zimę przydadzą się nowe skarpety, które ochronią przed zimnem Achillesa, a kolarzowi w bardzo fajnych kolorach skarpetki od Crazy Biker. Wybór jest duży, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Jeżeli twój triatlonista ma już wszystko, to zgotuj mu nowe miejsce na jego trofea, czyli wieszak na medal. Na pewno znajdzie jeszcze parę takich, które gdzieś nie wiszą. A na koniec coś, co miejmy nadzieję przyda się najmniej, ale zawsze warto mieć. Pompka z nabojami na C O dwa. Idealne na zawody. Mam nadzieję, że trochę pomogłem Wam w wyborze prezentów dla Waszych najbliższych triatlonistów. W kolejnych odcinkach zobaczycie prezenty nieco droższe, ale również warte uwagi.